Witam. Krótka instrukcja o edycji artykułów w CMS Joomla. Wchodzimy na adres do administracji. Jest to przeważnie adres naszej strony, łamane na administrator, łamane na indeks PHP. Logujemy się na odpowiednie konto. Mamy panel administrowania. Klikamy Article Management Manager. Tutaj mamy angielską wersję strony. Wchodzę na jeden z artykułów. Wygląda on tutaj tak. Tu jest miejsce, gdzie się edytuje. Strona na żywo wygląda tak. Jest kilka artykułów, jeden pod drugim. Załóżmy, że chcę tu coś dopisać, więc dopisuję i dodać nowy obrazek. Obrazka jeszcze nie mamy na serwerze. Najpierw go wgrywam. Klikam tutaj guzik wybierz, wybieram plik i klikam Start Upload. Gotowe. Wybieram plik, dodaję opis.